Hej wszystkim, to już jest chyba piąty dzień. Jestem z powrotem. Wczoraj mówiłem, że nam się zepsuł zbiorniczek z wodą do chłodzenia. Nie wiem, jak on się tam dokładnie nazywa. No i muszę wam powiedzieć, że jak na razie się nie naprawił. I jest dość nieciekawie. Byliśmy dzisiaj w Sparcie, tam za bardzo nic nie ma. Poza tym, że fajne mają tabliczki na uliczkach z żołnierzem. Tak to nic tam nie ma. Byliśmy u kilku mechaników, jeździliśmy po zakładach. Jeden Grek nas wziął ze sobą, żeby nas popodwozić po prostu do tych zakładów i popytać. Oj, sorry. Odbija mi się trochę. Ale niestety takiego zbiorniczka z wodą nigdzie nie mają do tego starego Volkswagena T3, bo już ich nie produkują. Znaleźliśmy takiego stojącego gdzieś na poboczu, ale niestety nie miał silnika, nie miał zbiorniczka. Ale to jest nic, bo ten zbiorniczek to jest jedna sprawa, a druga sprawa to, że mamy tą uszczelkę pod głowicą nieszczelną i tak właściwie ten silnik to trochę umiera powoli. Mamy nadzieję na nim jeszcze przejechać do Polski z powrotem. Mimo tego wszystkiego i tak Bartek chciał go potem wymieniać na jakiś mocniejszy silnik w tym samochodzie, więc jakiejś wielkiej tragedii by nie było, no tylko nie wiemy, czy nam się uda, czy nam wcześniej nie wystrzeli głowica w kosmos i się cały ten silnik nie rozpadnie. Ale to zobaczymy. Na razie chcemy ten zbiorniczek naprawić, bo nam woda ucieka bardzo. I teraz z tej Sparty wyjechaliśmy. Patrzcie na te góry, one tu są słabe. Wcześniej nie nagrywałem, trochę byłem zdenerwowany całą sytuacją. Ale były takie góry, że się przejeżdżało po prostu pod takimi skarpami, obsypywały się, trochę kamieni leżało na drodze. Tam chyba zresztą w tych górach gdzieś ci Spartanie te dzieci wyrzucali. No i mamy tu 60 km do Kalamaty z tej Sparty i jedziemy tymi górami. Teraz żeśmy już wjechali na nie, będziemy zjeżdżać, co powinno być, znaczy lepiej powinno być trochę, bo silnik mniej pracuje, ale wcale nie jest chłodniejszy, bo woda nam wycieka. No, woda nam wyciekła, teraz żeśmy się zatrzymali po jakichś 30 km, dopełnimy to. Zobaczymy, czy w Kalamacie nam się uda no, ten zbiorniczek gdzieś dostać. Może będzie stał jakiś szrot, stare samochody czy coś i byśmy to zrobili, to by nam przynajmniej tak szybko ta woda nie uciekała. No bo tam jakbyśmy się mieli co 100-200 km zatrzymywać, żeby jej trochę dolać, to spoko, tylko że aktualnie mamy taki system tam z drutów porobiony, żeby nam korek nie odpadł. No i ten. I to się długo się to odkręca, zakręca i to napełnianie wody nie jest ten. A tak to byśmy sobie po prostu jeździli i tylko dolewali wody i jechali dalej, tak? I to by trochę szybciej trwało. Tutaj są ule. Nie wiem, czy są w środku pszczoły, ale sprzedają tutaj miód za 9 euro za słoik. To chyba nie jest jakoś specjalnie drogo. U nas też taki prawdziwy miód z pasieki to trochę kosztuje, a tu jednak jesteśmy W Grecji i to do tego to są na pewno te miody z tych pasiek i to patrzcie jakich tradycyjnych pasiek, chociaż pszczół nie ma. No i tyle, no i tyle. Trochę nam to zepsuło plany wszystko, bo mieliśmy jechać na super plażę na południu, a tak właściwie, znaczy zostało nam niewiele kilometrów, to może nam zostało tam 60, 100 kilometrów maksymalnie do tych plaż, a tak musimy trochę skręcić od razu na wschód do Kalamaty. Tam pewnie też nie będzie źle, ale nigdy się nie dowiemy, czy nas nie ominęły super plaże, chyba że zobaczymy na zdjęciach, a tam Obni mówił, że widział na zdjęciach, że są super. Ale może tutaj też będą fajne, no. No i tyle. Zobaczymy, czy nam... Mam nadzieję, że nam się uda zbiornik kupić. Musi nam się udać zbiornik kupić i jedziemy dalej już potem na północ, tak? Najpierw trochę na zachód tutaj wzdłuż tego półwyspu i potem na północ już w stronę Patry. Patra się chyba nazywa. Potem zachodnia Grecja i północ Albania. Trzymajcie się, cześć.